Wróciliśmy do domu ze skarbami z ogrodu i będziemy gotować konfiturę z zielonych pomidorów. Niektórzy obawiają się takich przetworów ze względu na substancje zawarte w zielonych pomidorach, ale one pod wpływem obróbki termicznej się rozkładają, więc ja bez obaw takie konfitury co roku przygotowuję. Będziemy myć pomidorki, kroić i gotować. Zapraszam. Przygotowałam pomidory do pokrojenia, do mojego dżemu, do mojej konfitury pomidorowej. Jak widzicie, to są różne pomidorki, i takie większe, i koktajlowe, i w różnym stopniu dojrzałości. Po prostu te, które uznałam, że już nie dojrzeją, te, którym groziła zaraza ziemniaczana, zebrałam. Zawsze się śmieję, że jestem szybsza od zarazy. To, jak pokroicie pomidory, zależy od Waszej preferencji. Ja raczej tak na takie większe kawałki kroję. No te małe też przekrajam, żeby po prostu one się mi szybciej rozgotowały. I pomidorki wrzucamy do garnka pokrojone i będziemy je gotować. Powiem Wam, że ten dżem jest bardzo smaczny, przypomina smaku i konsystencji dżem z fig, więc jeżeli ktoś lubi figi, to polecam, bo to jest taki zastępnik troszeczkę jak dla mnie właśnie takiego dżemu figowego. Te pomidorki się ładnie skarmelizują w cukrze i będą właśnie takie te pestki skarmelizowane, te skórki, więc absolutnie nie przeszkadza, że pomidory są ze skórką, że mają pestki. To wszystko będzie w tym dżemie miało swój urok po prostu. Takich może zupełnie malutkich to nie będę przekrajać. Te takie koktajlówki to są właśnie te black cherry. No niestety nie wszystkie zdążyły, zdążyły dojrzeć i już musiałam te krzaki usunąć, więc zebrałam i z nich głównie będzie ten dżem, chociaż tutaj na przykład są też takie większe jakieś pomidory, już nawet nie wiem jaka to odmiana, która nie zdążyła mi dojrzeć. Zważyłam pomidory, równo dwa kilo i teraz będę je gotować, z tym, że troszeczkę na dno dam wody, żeby mi się nie przypaliły tak od razu, więc wlewam troszeczkę wody i na małym gazie doprowadzę do wrzenia. I pomidory się zagotowały, jak widać. Podgotuję je Gdzieś około tak czterdziestu minut i na dzisiaj starczy, bo jest już późno. A jutro będziemy gotować dalej, więc do zobaczenia jutro. Zobaczcie, one już po tym gotowaniu wczorajszym y, ładnie odparowały, zgęstniały. Mam nadzieję, że to widać. I teraz dodam cukier, no ponieważ to jest dwa kilo tych pomidorów, więc myślę, że tego cukru dam gdzieś tak osiemdziesiąt deko. Nie chciałabym dawać tak pół na pół, więc tak myślę, że tak na oko ja wszystko to robię. Tak z osiemdziesiąt deko tutaj tego cukru wsypałam. I teraz to wymieszamy i będziemy gotować tym razem z cukrem. Oczywiście to trzeba od czasu do czasu zamieszać, żeby nam się nie przypaliło. I kiedy te pomidorki już się tak ładnie skarmelizują w tym cukrze, to wtedy będzie można zlewać konfiturę do słoików. Można dodać też do tego dżemu sok wyciśnięty z pomarańczy. On bardzo podbija smak tej konfitury, więc tak pod koniec gotowania taki sok z pomarańczy jeszcze tutaj dodamy. Na niewielkim ogniu od czasu do czasu zamieszamy i będziemy naszą konfiturę gotować. Nasza konfitura gotowała się no przynajmniej gdzieś ze dwie godziny, z tym, że ja gotuję z przerwami. Po prostu zagotowuję, ostudzam i znowu zagotowuję. To jest bardziej wydajny taki sposób. I zobaczcie, jak ona się ładnie już skarmelizowała, jak te pomidorki są skarmelizowane. Nasz dżem zmienił kolor z takiego jasnego na ciemny, widać. Mam nadzieję to. I teraz, tak jak powiedziałam, zechcę dodać do tego jeszcze sok z pomarańczy. Mam tutaj taką jedną dużą pomarańczę, myślę, że to wystarczy. Trochę ją powałkujemy, żeby tego soku jak najwięcej tutaj z niej wycisnąć. O, przekrajamy. No, jaka ładna, bez pestek. Tutaj tylko. No i wyciskamy soczek i będziemy dodawać do naszej konfitury. Tak jak mówiłam, ten sok podbije troszeczkę smak. Czasem robię bez tego, czasem robię z sokiem z cytryny. Można też dodać do tego jakieś przyprawy korzenne, jeżeli ktoś lubi cynamon, imbir, tego typu przyprawy. O, tu czajnik nam już gwiżdże, to wyłączymy, żeby nie przeszkadzał. Pięknie. No i dodajemy do środka. I jeszcze druga połówka.
No i myślę, że ten miąższ też tutaj możemy wrzucić. O, super. Mieszamy. Konfitura się ponownie zagotowała. Zobaczcie, jak ładnie zgęstniała. I będziemy ją składać do słoików. O, tutaj mam taki lejek z szeroką szyjką, co znacznie ułatwia tę operację. Zobaczcie, jakie to jest gęste, jakie to jest fajne. Super. O. I kolejny słoiczek. I właśnie lubię to, że to jest w takich większych kawałkach. Nie jest to zmiksowane, nie jest to takie bardzo rozdrobnione. O, tyle nam tego wyszło. I dżem z zielonych pomidorów gotowy. Jak widzicie, nie wyszło go dużo. Teraz przykrywamy go ściereczką, niech on sobie spokojnie wystygnie. Trzy słoiczki i jeszcze trochę. No i tutaj chciałabym wrócić do problemu ewentualnej szkodliwości przetworów z zielonych pomidorów. Zielone pomidory zawierają tomatynę. To jest substancja przedziwna, bo z jednej strony potrafi nam zaszkodzić, na przykład w nadmiarze wywołuje dolegliwości żołądkowe, ale z drugiej strony jest substancją przeciwgrzybiczą i przeciwbakteryjną. I chyba należy do tego problemu podejść po prostu zdroworozsądkowo. I może przypomnieć sobie maksymę Paracelsusa, ojca nowożytnej medycyny i farmakologii, który twierdził, że wszystko jest trucizną i nic nie jest trucizną, decyduje jedynie dawka. Trzy słoiczki na naszą pięcioosobową rodzinę, więc wszystko zależy od dawki. Napiszcie mi w komentarzu, czy wykorzystujecie zielone pomidory w swojej kuchni, czy robicie z nich jakieś przetwory. Jestem bardzo ciekawa. Na dziś się z Wami żegnam, prosząc o subskrypcję, o polubienia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.